You're pulling all my walls down. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Tell me how you're feeling, since you got me out in the open. Now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn. Beating, hiding, I've been Calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, your name, calling out your name, your name, calling out your name, calling out your name.
Witajcie serdecznie na moim kanale. Jestem Crazy Cat, a to serial Lucid Legacy. Dzisiaj wyjątkowo y, jesteśmy u Zośki i Markusa. A to dlatego, że dzisiejszy odcinek chciałam poświęcić nie tylko zimowej fieście, ale też urodzinom Flory Argierii, y, córki Ivy oczywiście. Mimo że finalnie spadkobiercą będzie jej nieco młodszy brat Deadlove, ale formalnie postanowiłam, że wykorzystam zimową fiestę do zrobienia urodzin. Jego myślę, że kolejne urodziny i formalne zakończenie pierwszego sezonu tej serii będzie może w Sylwester, może trochę później. Ale na tą chwilę y, zrobimy urodziny Flory i wykonamy y, czynności do zimowej fiesty. Zatem zapraszam Was na odcinek. I jak możecie zauważyć, jest praktycznie cała rodzina, praktycznie, bo się pojawiła jedna nowa osoba. Mogliście już ją zauważyć. Jest z nią oczywiście tutaj Felipe. I w sumie planowałam trochę inaczej to zorganizować, czyli kontrolować niektóre osoby, ale pomyślałam, że odpuszczę. No, chyba że zacznę kontrolować Kaśkę. Niemniej na tą chwilę E, spróbujemy tutaj e, zagadać e, do reszty rodziny. Mm, Felipe też się nie pojawiała bez przypadków. Planowałam, żeby pojawił się tutaj e, Franciszek, ale z racji, że mm, kontrolowanie aż takiej dużej ilości simów może nie być łatwe, to stwierdziłam, że damy Artura. Taka równoważnia, powiedzmy, tu mamy y, część właśnie tą rodziny y, Zośki, czyli trzech aż panów, bo jest właśnie y, Artur, jest Sebastian, jest Marek. Natomiast ze strony rodziny y, Markusa mamy trochę więcej osób, bo jest Pierre, jest Flora, jest Ivy, jest Kaśka, no i jest Deadlove oraz mała Anna Julia. Bo akurat śpiącego Andrea Marco nie liczę w tym wypadku, więc pomyślałam, że tak bezpieczniej będzie tak dać tutaj teoretycznie kogoś obcego. No a kto wie, może niedługo ona też stanie na ślubnym kobiercu. Chyba że no tutaj Artur by mógł coś zadziałać, ale na tą chwilę ja bym chciała e, podzielić się sekretami i chyba się zapoznać e, właśnie z naszym tutaj e, Sebastianem, bo z tego co kojarzę, to się nie zapoznawaliśmy, chyba jeszcze z Markiem też nie. Więc zabawne powitanie. E, tutaj z Filipem, e, z Filipem, e, z Clemensem na pewno nie. Oczywiście będą chcieli mi się tutaj rozsiąść. Tak się zastanawiam, czy jednak nie pokontrolować przez moment e, jednej osoby, żeby tutaj ogarnęła teraz najbliżej yy, ten kominek, bo oni będą mi tutaj marznąć, nie wiedzieć czemu. Więc niech to będzie Marek, ty tutaj może rozpal w kominku, a usiądziesz trochę później. Przy okazji bym chciała to połączyć z termostatem. A właśnie, ja go wcześniej dodawałam, ale jak chyba cofnęłam zapis, tego <laughs> usunęłam. No ale jakoś bez niego chyba przeżyją mi tutaj. Chyba że to połączę akurat z tym z domu. Ale powinieneś dojść tutaj. Dlaczego nie możesz tutaj rozpalić? A, teraz będziesz schodził na dół. A, bo tam zrobiłam y, inny termostat. Znaczy termostat. A, widzę, że nasza tutaj y, kochaniutka y, Maryśka też postanowiła się y, przyjść, ale się nie przebrała. Ja jej zrobiłam taki ładny strój z Tomarangu bodajże. Więc ja tu jej zmienię. Przy okazji bym chciała właśnie może zrobić jakieś im zdjęcie. Oczywiście weszłam w ścianę. Jak widzicie, to zmieniam trochę strój naszej tutaj yy, Zośki, ale to dlatego, że jakoś mi nie pasowała już ta sukienka, bo ona była dość taka yy, miała rażący kolor. Teraz się tak zastanawiam, z tej strony się ustawić. Myślę, że ta dramamina naszej Flory jest najlepsza. Zwłaszcza obok jej babcia ucieszona. Jeszcze tutaj jedno zdjęcie jakieś. Jak tu by się ustawić? Może coś takiego. I sobie oczywiście opuszczę ściany. Przy okazji yy, chciałabym, żebyś yy, Markus tutaj na pewno chcesz zagadać jeszcze do Klemensa. Może podziel się sekretami zamiast takie powiedzmy oczywiste. Natomiast ty, Ivy, już tutaj, znaczy Ivy, kurczę. E, dobra. E, mm, może zawołaj na posiłek. Niech sobie też wszyscy tutaj spróbują i zupy, i tego, półmiska serów. Mm, natomiast zobaczymy, co tam Marek odstawia. A, Marek postanowił się ogrzewać. No, zrobiłam taki tutaj y, obramowanie tego y, ogniska, znaczy paleniska. Bo tu y, zrobiłam w sumie kącik dla dzieci, ale widzę, że dzieciaki chyba raczej nie skorzystają z tego. Coś czuję, bo wszyscy się udali do góry. Yy, więc tak. Yy, <laughs> no, panowie usiedli yy, przy tym yy, stoliku, który miał być dla dzieci. No, ale widać tutaj nasza yy, solenizantka yy, postanowiła wykorzystać okazję i sobie usiąść yy, po prostu yy, przy dorosłych. A co? Za chwilę będzie nastolatką, to niech korzysta póki może. Więc yy, w takim razie ja przestanę kontrolować tutaj naszego Marka. Prawda, chciałabym, żeby może sobie usiadł, tylko kurczę, no będzie ciężko, bo wszyscy zajmowali już miejsca. Będzie w sumie ciężko, żeby tak tutaj rozplanować to. Gdyby nie było powiedzmy tej dwójki, no to byłoby łatwiej, no ale ktoś będzie stał. Albo formalnie, momencik, yy, już coś zaraz tutaj wymyślę, tylko usadzę ciebie tutaj stabilnie. Mm, nie ciebie, kurczę. Marka mieliśmy tutaj usadzić. Marek tu. Yy, natomiast yy, ty pójdziesz do maluszka, bo coś czuję, że mały się zbudził. Tylko no właśnie nie wiem, czemu, kurczę, ja mam tutaj powłączane. Eee, momencik. Eee, postaraj się zasnąć, ja ci to odkliknę, bo jestem pewna, że ja ci tutaj włączam. Tylko czy tu my mamy te, ten termostat, bo mi się zdaje, że mamy. Mamy. Tylko czemu on jest niewłączony, to ja ci nie powiem teraz. To bym musiała na tą kliknąć. Mm, ustaw cieplej, co prawda zima się nam za niedługo kończy. Oczywiście błąd się wychwycił, ale dobra.
Mm, tutaj <laughs> panowie sobie usiedli, więc myślę, że sobie pogadacie. Może nawet jakąś pogawędkę, yy, kop piłkę z Simem. No nie wiem, czy na śniegu chcę kopać piłkę. Mm, zapytaj o życie uczuciowe. Może jeszcze zapytaj z przyjaznych, yy, głębokie. Zdaje się mi, że miałam więcej takich tych, ale może tutaj. O, tutaj miałam. Zastanów się nad wyborami życiowymi. Yy, przy okazji chyba się musimy zapoznać z Sebastianem, bo coś czuję, że nie było zapoznania. Nie było. Narzekaj na mroźną pogodę. Z Markiem myślę, że... A, dobra, mamy już wszystkie. Tutaj działania. Dzieciaki się oczywiście bawią, widzę. Więc... Yy... Dobra, tą kolację z rybą może później byś zrobiła, chociaż dajmy momencik yy, naszej Iwi trochę. Yy, działania tutaj może wstań i porozmawiaj z babciem Mrozem, żeby nie było, że zaraz nam nawieje, bo coś czuję, że nawieje. I przy okazji tutaj ja bym chciała, żebyś od razu może... A nie możemy za bardzo. No szkoda. Chciałam do... dołożyć jakieś prezenty, ale widać, że nie, nie, nie mogę. Więc zanim on zniknie, to pogadajmy z nim. Tylko czemu nie wstajesz? A powitanie z Somarangu? Dobra, odkliknę jej to. Bo i tak pewnie znając życie tego nie zrobi mi. Chociaż nie, teraz zrobiła. Mm, to w takim razie ja bym chciała, żebyś tutaj jeszcze spróbowała może zagadać potem do Felipe. Mm, poznaj, podziel się sekretami. W międzyczasie, no ty to zostaw, zjesz sobie zaraz, kurczę, kobieto. Mm, przy okazji potem może tutaj yy, sprawdzić, jak się ma małe dziecko i daję jej coś do jedzenia. Myślę, że jakiś yy, twarożek oczywiście. I przestaniemy oczywiście kontrolować Ivy, bo teoretycznie to miał być odcinek bardziej z Zośką i Markusem. Więc to takie chwilowe. O, widzę, że tutaj nam zrobiła nasza Zośka obiad, więc yy, myślę, że tutaj zawołamy na wystawny posiłek. Przy okazji myślę, że tutaj już trochę pomogę. I ty sobie też usiądź. No, usiądź stabilnie. Bo ja chciałam, żeby to Zośka usiadła, a nie ty, Markus. Jakie tam, kurczę, yy, chlapanie się.
Nie jest aż tak źle z tobą. Chyba. A, to nawodnienie, no to ja ci to trochę przyczytuję. I znów się przesiadają. Ale widać, tak musi być tego w tej rozgrywce, że nawet z tym modem to mi się wszyscy przesiadają. Więc zaraz zobaczymy, gdzie kto usiądzie, żebym tutaj miała w miarę ogarnięte. O, y, tutaj widzę taski, mogę pozabierać. Ja sobie tylko na chwilę tutaj zatrzymam grę. Czy to mogę tu? Mogę tutaj. Okej. No okej. Tutaj widzę, że się niektórzy rozsiedli w różne miejsca. No, ale na razie nie jest aż tak tragicznie. W sumie jeszcze bym powinna tort wystawić, ale nie chcę go wystawić tak od razu. Eee, dlatego byśmy musieli tutaj mm, coś ogarnąć, ale dobra. Na razie puścimy rozgrywkę i zobaczymy, jak to będzie. Okej. Mniej, mniej więcej wszyscy wszystko pojedli, tak widzę. Mm, Zośka widzę tutaj sobie walnęła drinka, więc chyba czas najwyższy, zwłaszcza że to już dwudziesta druga. Ja bym chciała po prostu postarzyć naszą tutaj Florę, tylko sobie chcę ustawić jakoś ten torcik. Nie wiem, czy ona tu dojdzie, zaraz to zobaczymy. Zwłaszcza że zacznę ją zaraz kontrolować. Yy, momencik. Aha, obawiałam się tego, że nie będę mogła idealnie trafić. Może przestawię to na razie tu. No, idealnie trafić w środek, to jest, kurczę, mistrzostwo świata w tym wypadku. O, jest, wypowiedz życzenie, bo postarzamy dzisiaj Florę, wyjątkowo, no, <laughs> nie ma regularza tak, że kurczę stoi dosłownie jej tutaj, ale myślę, że może się to powiedzie. Odstawię sobie tylko te rzeczy. A przez moment była uśmiechnięta, jak spojrzała na Marka. O, on musi sobie wziąć talerz. No to może uda się zrobić jeszcze jedno ładne zdjęcie im. Chciałam kilka zrobić. A, teraz widzę, trochę ściany za słabo opuściłam, ale już to poprawiamy. O, o, może się jakoś uda tu trafić. Bym chciała tak ładnie zrobić łącznie z Klemensem zdjęcie. Ale moment. Może jeszcze jedno zrobię. Albo momencik, ja zaraz coś sprawdzę. O, tak będzie najlepiej. Sobie tutaj wejdę. Prawda, chyba u kogoś będzie widać, powiedzmy, taki y, lekki prześwit, ale moment, y, jeszcze się ustawię. Chciałam tak, żeby złapać Klemensa, ale moment, ja to sobie zaraz tutaj ustawię. O, mamy idealnie zdjęcie. Jeszcze sobie trochę opuszczę i będzie idealo. Okej, mamy to.
Prawda, tutaj widzę jeszcze rodzice, znaczy nie rodzice, dziadkowie tutaj się, że tak powiem, <laughs> ogarnęli, więc takie zdjęcie też musi być. Okej, mamy to, więc mogę puścić sobie rozgrywkę, tylko sobie opuszczę ściany. Młody widzę tutaj nadal... A, głodny. No to za, zanim jeszcze tutaj to ogarnę młodego i wrócimy do naszej tutaj yy, kochanej Flory. Co prawda to nie ona zostanie następcą pokolenia, ale pomyślałam, że warto ją postarzyć. Zwłaszcza, że niedługo myślę, że postarzę też Deadlaffa i w sumie tak, ja bym chciała jej wybrać yy, coś, co by pasowało do jej obecnej natury. Chyba w sobie żarłokiem, więc tak pomyślałam, że może coś z jedzeniem. I wirtuozka małego A G D z jednej strony mi nie pasuje, ale z drugiej strony ekspertka od przyrządzania wina, no to tak, tak się zastanawiam między tymi dwoma i chyba na razie wybiorę to winem, natomiast cechę jej wylosujemy. Jak pamiętamy, żarłok, więc mam nadzieję, że mi nie zmieni. Więc na trzy losujemy. Raz, dwa, trzy. I będzie twórczynią, czyli będzie w sumie pasowało do tej aspiracji z przyrządzaniem wina. Wow, ale jej stroje wylosowało, więc za chwilę wejdziemy do kasa i trochę tutaj pozmieniać. I jak możecie zauważyć, tak prezentuje się nasza Flora. Oczywiście przy okazji tutaj pokażę niektóre stroje. Ten akurat zrobiłam bazując na podstawowym stroju, jaki jej wylosowało. Tak wygląda oczywiście sportowe. Może jeszcze coś tutaj zmienię. To że tak tutaj te buty chyba nie pasują do tego sportowego, chociaż nie, mącik. To jest oficjalny, pardon. To jest sportowy strój. To jest do spania, to jest na imprezę. Jeden i drugi. W tym chyba się pokażę, bo coś mi się zdaje. Pływanie może odpuszczę. Na gorącą pogodę tak. I na zimną tak. Nie dawałam jej póki co makijażu. Ten kolczyk w oku to jest jedyne, co akurat dodałam sama. Myślę, że formalnie prezentuje się spoko, natomiast co do Deadlaffa, Deadlaffa postarzymy w kolejnym odcinku, więc znaczy nie następnym, ale no, niedługo go postarzymy. Tylko że on będzie następcą, a nie Flora. Natomiast my wracamy do rozgrywki. I jak możemy zauważyć, naszą Florę przeteleportowało i nie tylko chyba ją, bo widzę, że tu jest Deadlaf. Tu część powiedzmy rodziny, więc ja bym chciała spróbować jeszcze jedną rzecz ogarnąć. Co prawda jak spojrzałam tutaj e, gdzieś w tej okolicy, tu jest Zośka. Nie wiem, czy uda mi się ich po prostu przywrócić na tą okolicę, bo tutaj nawet mi się Felipe już ubrała. Ale chciałabym usadzić wszystkich jeszcze stabilnie na momencik. Może bez Maryśki.
Jak widzę, po prostu wszyscy się już poprzebierali, ale może jeszcze coś z tego uratujemy. Mm, tu widzę, ktoś odstawił sobie jedzenie, to ja tutaj poodstawiam. Mm, Okej. Okay. Maryśka pewnie dopiero za chwilę... Yy, Maryśka. Yy, chciałam powiedzieć, Zośka za chwilę przyjdzie, więc skorzystamy i niech to mm, czyni honory nasza tutaj Kaśka. I tak zagadasz do yy, tutaj, yy, <laughs> no czemu nie naprawiać sobie relacje? Yy, przy okazji <laughs> widzę, że tutaj się yy, jakaś rozmowa yy, dość idealna rozpoczęła. Yy, formalnie może zawołaj na posiłek. Nie będziemy postarzać, tak jak mówiłam dzisiaj, Deadlaffa. Ja myślę, że jeśli już, to tak w okolicy Sylwestra go postarzę, albo na początku wiosny, jedno z tych dwóch opcji, bo w, wcześniej planowałam to zrobić, że, że Flora będzie postarzona na Sylwestr, a później powiedzmy Deadlaff byłby tutaj, ale formalnie no e, zmieniałam trochę ten pomysł. Mm, dobra, e, to ci już odkliknę. Natomiast y, widzę, że powoli wszyscy chcą chyba się rozejść, więc jeszcze pogadamy z Klemensem. E, przyjazne powitanie. Oczywiście widzę, że wszyscy mi się powoli rozsiadają w różnych miejscach. Zośka widzę wróci, a to mogę odpuścić Kaśce kontrolowanie. Co prawda chciałabym jeszcze, żeby tutaj nasza Flora się pojawiła na momencik. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. Tymczasem y, zobaczymy, co u malucha. A malucha było... <laughs> wyrzuciła aż tutaj. No dobra, to Maryśka, podnieś biedaka. Mm, podnieś i tutaj ty sobie odpuścisz jedzenie. No już malutki. Myślę, że zaraz tutaj y, twoja, no nie babcia, ale powiedzmy mniej więcej babcia cię zabierze i położy spać. To już przestało mnie w ogóle dziwić, że kurczę, takie akcje się odpierniczają nam. Yy, połóż spać, a ty co tutaj... Yy, dobra, może cię już wyślemy do domu powoli. I w sumie Kaśkę też by można wysłać do domu. Wiecie, oni mają dość daleko, yy, więc ich można wysłać już do domu. Coś mi się zdaje, że w sumie Marek tu jeszcze jest, no to mm, i tak za chwilę go też wyślemy do domu. Niech młodzi się jeszcze tak powiedzmy ogarną, więc starszych wysyłamy do domu.
Momencik, inaczej to kliknę. No idź sobie. Więc y, tutaj powoli ich wysyłamy. Natomiast y, ciebie y, tutaj chciałabym, żebyś mnie nie tylko sprzątała. To ci położę tutaj. Natomiast y, panie Szron, pan też sobie już idź. Myślę, że to, co miało być obgadane, to zostało obgadane. Jednocześnie widzę, że to jest mała pomoc. Ja bym chciała, albo nie, Markus, ty po prostu zagadasz do naszej Felipe, żeby ją lepiej poznać, bo raczej mi się zdaje, że nie gadaliście. Yy, Przyjazne powitanie. Wy sobie po prostu pogadacie i podziel się sekretami i zaraz ją też po prostu yy, pożegnamy. No dobra, to idź sobie, a zaraz zobaczę, co z tym maluchem w końcu. A, młody się rozpłakał, więc yy, tak. W ogóle trzeba chyba go przewinąć. Yy, przewiń. A ty musisz skorzystać z toalety. No dobra, to ci <laughs> to zrobię inaczej. Yy, gdzie tu jest druga toaleta? Wy nie mieliście już iść do domu? Przepraszam bardzo. Idź sobie, idź sobie. Idź sobie, państwo. Państwo już dziękujemy. Skorzystamy z toalety. A ty przewiniesz młodego. A Maryśka byś musiała tutaj posprzątać. Tylko kobieto, może byś się ubrała. Rozumiem, yy, że jest, yy, jesteś w swojej sypialni, ale się ubierz. Bo nie chcemy cię widzieć yy, w takim stroju. Będę musiała to wyciąć, kurczę. Marek, ty też idziesz do domu? Mam nadzieję, że idziesz do domu. Okej. I tutaj posprzątamy wszystko w miarę. To sprzedamy, to sprzątniemy. A pan nie miał iść... No dobra, idzie do toalety pierwsze. Dobra, skorzystałaś? Aha, okej. A młody miał być przewinięty. Biedny mały śmierdziuszek. Muszę go zbudzić. Otrzymaj nową pieluszkę od matki. Ja może to sobie przesunę tu. Już, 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 już. Że wszyscy tutaj, kurczę, muszą do toalety. Wow, ale już zgięło. No dobra, możesz podejść? No okej. I tym pięknym akcentem yy, myślę, że możemy kończyć tutaj odcinek. I tym jakże uroczym akcentem kończymy ten odcinek. Yy, mam nadzieję, że wam się on spodobał, że zostawicie łapkę w górę lub w dół. Yy, natomiast kolejny odcinek Lucidi myślę, że już pojawi się normalnie z yy, Eevee. Ten był akurat wyjątkowy, więc postanowiłam go trochę inaczej zrobić.
Natomiast w tym nadchodzącym tygodniu yy, jeszcze bym chciała wrzucić odcinek z, z wyzwania yy, idealnego życia. Natomiast co do serii Tajemniczy Ogród, ja myślę, że ona dopiero wróci w czerwcu raczej. Może trochę później, bo na razie tam jeszcze tego save'a nie ruszałam, żeby tak go sprawdzić po tych aktualizacjach. I w planach mam jeszcze jedną miniserię, która będzie dotyczyła Hatidże Morte z serii Smaków Życia, ale to akurat muszę sobie wszystko ogarnąć. Zatem do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!